Co to był za dzień w polskiej polityce? By mi ktoś powiedział, że jednego dnia Roman Giertych będzie miał swój materiał w Kanale Zero. Wieczornym gościem będzie Radosław Sikorski, też w Kanale Zero. To ja bym w to nie uwierzył. Ale gdyby ktoś jeszcze powiedział, że Onet zmieni się w jeden wielki blok ataku na Karola Nawrockiego, no w to bym akurat chyba uwierzył. I że premier Donald Tusk będzie się powoływał w rozmowie w prime time z Bogdanem Rymanowskim na Jacka Murańskiego, to bym pomyślał, że ja przedawkowałem politykę. Że mi snu więcej potrzeba, że ja powinienem sobie jakiś wyjazd zaplanować nad morze i po prostu chwilę od tego wszystkiego odpocząć. No ale nie, <laughs> to jest wszystko prawda. Ale zacznijmy od początku.
Od początku, od początku.
Na kilka dni przed drugą turą Onet postanowił opublikować wyniki swojego dziennikarskiego śledztwa, które to ma stawiać taką tezę, że Karol Nawrocki jest sutenerem, że on załatwiał prostytutki do Grand Hotel. Są świadkowie, którzy są nawet w stanie przed sądem składać zeznania i ogólnie tak to akurat fajnie dziennikarze śledczy Onetu stajmowali, że wszystko nam wyszło na jaw na kilka dni przed końcem kampanii. I z pewnością nie jest to działanie celowe, po prostu zbierali materiał dłużej. Na pewno tak było. Patrząc na dynamikę rozwoju sytuacji, wydaje mi się, że przed piątkiem usłyszymy, że po wyczerpujących treningach Karol Nawrocki na śniadanie je noworodki, bo mają w sobie dużo białka. Tutaj mogłem troszeczkę przesadzić, ale kto wie. Tym bardziej, kiedy jednym ze świadków, ekspertów, na których można powołać swoje wnioskowanie, jest taki ktoś jak Jacek Murański.
Jacek Murański! Tak jest!
W każdym razie na Twitterze zaczęto się kłócić. Czy Karol Nawrocki pozwie Onet w trybie wyborczym i wtedy ma jakąś tam szansę, że ta sprawa zostanie szybko wyjaśniona jeszcze przed drugą turą. I to jest też forma szantażu, jaki stosuje Blok Demokratyczny, to znaczy jeżeli Karol Nawrocki jest niewinny, no to pozwie Onet w trybie wyborczym. Jeżeli jest winny, to albo nie pozwie Onetu, albo zrobi to w trybie cywilnym i karnym, tak jak on zresztą zapowiedział, że zrobi. No bo wiadomo, że jeżeli to się stanie w trybie cywilnym i karnym, to takie sprawy w polskich sądach potrafią się ciągnąć kilka lat. I jeżeli by się okazało, że Karol Nawrocki prezydentem zostanie, no to z jednej strony miałby jakieś tam wydarzenia w Pałacu Prezydenckim, a później musiałby tam przejść kilka ulic, żeby pójść do sądu na rozprawę. I tak by to się mogło ciągnąć pięć lat. Całą jedną kadencję, a może nawet dwie kadencje. Także ludzie się spierają, czy to sensowne, czy niesensowne, czy taką złożoną sprawę da się rozstrzygnąć w ciągu czterech dni, biorąc pod uwagę, że Karol Nawrocki jeszcze musi na tym finiszu prowadzić kampanię. Spory by nie miały końca, gdyby nie to, że bardzo zaangażowany w kampanię wyborczą Donald Tusk postanowił w prime time pójść do Bogdana Rymanowskiego. Ostatnio Donald Tusk nie ma spokoju. On w zasadzie robi polskie tournée. Jak nie na marszu musi przemawiać, to jeszcze do T V N-u musiał pójść na rozmowę. Jakby tego było mało, to jeszcze poszedł do Polsatu. Do Bogdana Rymanowskiego.
Jeżeli Państwo przespali wczorajszy wieczór, to powiem tylko, że z dzisiejszym porankiem mogą Państwo czytać, że Bogdan Rymanowski jest tak zwanym pisowskim czopem. A to dlatego, że był tak nikczemny i postanowił nie przeprowadzić wywiadu z premierem na kolanach. Miał czelność zadawać mu pytania i konfrontować narrację Donalda Tuska z tym, o co mógłby zapytać niezależny dziennikarz. Skandal. Bo mniej więcej równolegle, to znaczy później, Radosław Sikorski w rozmowie z Krzysztofem Stanowskim powiedział, że w tysiącletniej historii państwa polskiego Donald Tusk jest osobą najwybitniejszą. To znaczy drugą najbardziej wybitną, bo pierwszą jest Jan Paweł drugi, tylko że Jan Paweł drugi już nie żyje, to Donald Tusk jest teraz pierwszy.
Wybitny mąż stanu, najwyższej rangi, najwyższej rangi polityk Polski w naszej tysiącletniej historii, pomijając oczywiście Jana Pawła drugiego.
Coś złego mieliśmy powiedzieć.
Żaden, no, przewodniczący całej Unii Europejskiej.
Najwybitniejszy Polak? Ja rozumiem, ale wcześniej nie było Unii, nie każdy miał te same możliwości awansu społecznego jak Donald Tusk.
No, ale okej, no, który Polak w historii przewodził całemu kontynentowi?
Czyli Donald Tusk jest na drugim miejscu za Janem Pawłem drugim w tysiącletniej historii?
W sferze, docze- w sferze doczesnej pierwszy.
Pierwszy nawet. Jest najwybitniejszym Polakiem tysiąclecia.
Politykiem.
Politykiem. A Polakiem?
No, y, uważam, że jest y, taką opoką naszej, y, naszego skoku modernizacyjnego.
Ale ja też chcę być w pełni obiektywny. Później Radosław Sikorski starał się to jakoś tak rozwinąć i powiedzieć, że chodzi o to, że Donald Tusk zaszedł stanowiskowo najdalej. Był w końcu królem Europy. Także tutaj Radosław Sikorski to jeszcze dodatkowo wytłumaczył. Ale to też mogłoby sprawić, że będziemy bardziej rozumieć, dlaczego ludzie oczekiwali, że Bogdan Rymanowski przeprowadzi ten wywiad z premierem Tuskiem na kolanach. Bo Donald Tusk powiedział, że w gruncie rzeczy to Karol Nawrocki strasznym jest gangusem. No i kiedy Bogdan Rymanowski zapytał premiera, czy to znaczy, że Karol Nawrocki jest przestępcą, to Donald Tusk odpowiedział.
To nie jest tak, że na podstawie tego, co mówi jakiś gangster, możemy o kimś powiedzieć, że jest przestępcą, albo zachował się nie fair, albo ma trzymanie. No trzeba to zweryfikować. Czy pańskie służby to zweryfikowały?
Absolutnie trzeba to zweryfikować. To są kwestie z ostatnich dni.
W tym samym wywiadzie Bogdan Rymanowski przytomnie zapytał premiera,
Czy kiedykolwiek pan Nawrocki miał jakikolwiek zarzut prokuratorski? Czy był w jakikolwiek sposób skazany? Jest informacja, że przeszedł procedury sprawdzające. Pierwsza chyba była w dwa tysiące dziewiątym, kiedy nadzór nad A B W miał pan. Potem w dwa tysiące czternastym również A B W, A B W dała mu dostęp do informacji tajnych. Kolejne już były w latach PiSu. To jak to służby specjalne tego wszystkiego nie wiedziały?
Sprawdzenie najwyraźniej nie było zbyt rzetelne.
I w zasadzie dla nas Polaków informacja jest dosyć smutna, bo w obu wariantach jest źle. Pierwszy wariant. Służby prześwietliły Karola Nawrockiego najbardziej jak się da. Jak każdą osobę, która ma zajmować ważne stanowisko i mieć dostęp do informacji niejawnych, tajnych, kluczowych dla państwa polskiego. No i wyszło, że tam jest troszeczkę takich kwestii, które dla Nawrockiego nie brzmią dobrze i być może nie jest najlepiej, żeby taka osoba pełniła taką funkcję. Ale został tym prezesem Instytutu Pamięci Narodowej. Innymi słowy, była to pewnie decyzja polityczna, w związku z czym nasze państwo jest z dykty i decyzjami politycznymi można w zasadzie zrobić wszystko. To jest pierwszy wariant. Drugi wariant. Służby prześwietlały Karola Nawrockiego, ale niczego nie znalazły. To jakie mamy służby? Kiedy teraz w zasadzie każdego dnia słyszymy nowe newsy, jeżeli chodzi o Karola Nawrockiego, a służby nie potrafiły go zweryfikować w czasie pokoju, spokoju, gdzie nie musiały działać pod presją, tylko wykonywać po prostu swoją pracę. W obu tych przypadkach jesteśmy jako Polacy za przeproszeniem w dupie. Ale straszne jest oburzenie, straszne jest oburzenie w internecie, że Bogdan Rymanowski śmiał o to zapytać. Na małym marginesie. Ja uważam Bogdana Rymanowskiego za jednego z niewielu dziennikarzy mainstreamowych, których bardzo poważam. To znaczy Bogdan Rymanowski jeszcze jakoś broni tej telewizji i sprawia, że ja w ogóle oglądam jakiekolwiek przekazy medialne, właśnie telewizyjne. Jeżeli jest cokolwiek dobrego, co ta kampania wyborcza pokazała, to to, że w zasadzie cała taka bardziej rzetelna, ciekawa komunikacja, jeżeli chodzi o świat polityki, przeniosła się do internetu. Bogdan Rymanowski ma zresztą swój kanał na YouTubie Rymanowski Live, gdzie prowadzi niecenzurowane rozmowy z kandydatami, innymi politykami, ale też nie tylko. On zaprasza tam kogo chce, rozmawia ze specjalistami w zakresie zdrowia publicznego, były tematy związane zresztą z kowidem, które były cenzurowane w mediach głównego nurtu, a tutaj można było usłyszeć bardzo wiele ciekawych kwestii, również związanych na przykład ze szczepionkami. Także wydaje mi się, że to jest przyszłość komunikacji. To jest coś, co sprawia, że Polacy będą mieli dostęp do informacji, których nie uzyskają w mediach mainstreamowych. Oczywiście to trzeba wszystko weryfikować. Oczywiście nie wolno niczemu wierzyć na sto procent, po prostu to słysząc. Trzeba po prostu wykonywać swój własny research. Zresztą jeżeli ktoś chce się bardzo załamać, to ja serdecznie polecam obejrzeć ostatni siódmy dzień tygodnia w Radio Z, który to jest prowadzony przez redaktora Stankiewicza. To jest taka formuła śniadania Rymanowskiego. To znaczy mamy kilku polityków i mają ze sobą rozmawiać i komentować rzeczywistość i poprzedni tydzień. Nie widziałem w swoim życiu, a oglądałem mnóstwo tego typu materiałów, bo interesuję się polityką, nie widziałem tak kiepskiego materiału nigdy. Krzyk, ciągłe przerywanie, Stankiewicz, który nad niczym nie panuje.
Procedurze nie wiedział, więc dlatego trzeba, trzeba ustalić, ale dokładnie, ale dokładnie, bo nie wie, bo nie
On wczoraj twierdził, że nie wie, że z Belgii i z Węgier jego profil jest administrowany.
Tomasz Trela,
wiedział i nie wie, więc dlatego,
On nie wie, że nie ma
panowie,
dlatego.
pełnomocnika, nie wie, kto prowadzi jego e, profil.
Tomasz Trela, panowie, Tomasz Trela był na komisji sejmowej.
A co Trzaskowski wie?
Bardzo proszę.
Panowie,
Bossa, który jest pod ostrzałem i to takim niesmacznym. Mi było aż go żal. Ja wiem, że on jest politykiem i on musi wszystko znieść.
Czyli Mentzen nie przestrzega własnych zasad, tak? W, w tym, Wczoraj nie przestrzegał.
Nie no, myślę, że, myślę, myślę, że jest.
A to dobre jest.
To, co się tam działo, to po prostu można się złapać za głowę i tej głowy już nie puścić do końca dnia. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, czego ja nie znoszę w mainstreamowych mediach, to właśnie tego. I naprawdę to jest absolutnie fantastyczne, że ludzie też to komentują i widzą, jak bardzo niedorzeczne jest to, jak prowadzi się dyskusje z politykami i z ludźmi, którzy decydują o losach tego kraju. Ale już wróćmy do wielkiego wywiadu Bogdana Rymanowskiego z Donaldem Tuskiem. Oczywiście pojawiło się jeszcze jedno zagadnienie, to znaczy Bogdan Rymanowski bardzo przytomnie przypomniał kampanię prezydencką Donalda Trumpa. I to, że on też był pod wielkim ostrzałem, obóz demokratów wytoczył ciężkie działa przeciwko Donaldowi Trumpowi, ale się obronił i został prezydentem. I czy na przykład sztab Trzaskowskiego nie obawia się, że tak może być w Polsce, że mimo, że Karol Nawrocki jest pod wielkim ostrzałem, no to się obroni i w niedzielę wygra wybory.
Donald Trump był oskarżany o korumpowanie gwiazdy porno. Miał zarzuty, miał y, kampania prasowa i tak naprawdę to nie było skuteczne. Niektórzy nawet mówią, że te ataki doprowadziły do jego zwycięstwa.
Panie redaktorze,
Dlatego pana pytam o to, jak pan to widzi.
ale ja nie zgadzam się z tą filozofią.
To też w ogóle pytanie nie na poziomie. To w ogóle Rymanowski nie powinien o coś takiego pytać. On powinien w zasadzie pozwolić premierowi tą swoją narrację dokończyć, grzecznie podziękować i pójść do domu. Tak powinno być. Bo jak nie, to jest pisowskim czopem. Ale to, co najważniejsze, to wydarzyło się później. Bo w pewnym momencie Donald Tusk postanowił powołać się na eksperta.
To jest wstyd, kurwa, rozumiesz? Kurwa,
Przestań drzeć tego ryja.
rozumiesz? No.
Przestań drzeć ryja.
Zasłaniasz się cały czas o dziecku gadasz, kurwa, idioto, nie?
Przestań drzeć ryja, Mogę?
Ty knurze, no. Co knurze, kurwa? No. Cały czas gadasz o tym dziecku.
Ja mam
T V P Info ukazał się materiał, gdzie absolwent, <laughs> absolwent Uniwersytetu Warszawskiego
Dziennikarzom T V P udało się porozmawiać z osobą, która twierdzi, że wie więcej o przeszłości Karola Nawrockiego. Jacek Murański, zawodnik Freak Fight i absolwent Uniwersytetu Warszawskiego.
i niektórzy z Państwa mogą nie wiedzieć, kim jest Jacek Murański. Uważam, że to nawet dobrze, że nie wiecie, kim on jest. Żadne słowa nie opiszą tego tak dobrze jak obraz, także
Pamiętaj, nigdy się nie smyraj po nie swoich jajcach.
Artur Gwóźdź podszedł do mojego dzieciaka i... No i co, Gwoździu? No?
to jest Jacek Murański, to jest ekspert T V P Info, również osoba, na którą powołuje się premier polskiego rządu w rozmowie z poważnym redaktorem prime time telewizyjnym.
Jacek Murański, postać znana, znana także panu Nawrockiemu. Znana między innymi z walk M M A, także aktor w takich niedużych rolach.
I absolwent Uniwersytetu Warszawskiego.
Murański, pod nazwiskiem.
Wiem o tak zwanych kompromatach, hakach, którymi chwalił się Patryk Masiak, Wielki Bu, i o przełożeniu, które ma na Karola Nawrockiego. I pan Murański cytuje, co Wielki Bu mu powiedział. Trzymam go za gardło i zrobi dla mnie wszystko.
I wszystko, co robił Onet w ciągu tego dnia, który mógłby w zasadzie przemianować nazwę swojej witryny na czas kampanii wyborczej na Antynawrocki, zeszło na dalszy plan. Bo teraz wszyscy dyskutują na temat tego, jak stacja telewizyjna utrzymywana z pieniędzy podatników powołuje się na słowa jakiegoś...
Absolwent Uniwersytetu Warszawskiego.
Przecież to się po prostu...
Pale nie mieści.
I, i jaka jest wiarygodność tego człowieka? To znaczy, jak można? <laughs> Ja, ja nie potrafię nawet tego wytłumaczyć sobie, jakbym chciał. To jest naprawdę ponad mnie. To znaczy, ja byłem gotów na wiele rzeczy w tej kampanii wyborczej, ale na to nie byłem przygotowany. Nikt nie był na to przygotowany. Wydaje mi się, że to nawet nie było najgorsze. To może było najbardziej zabawne, ale to, jak premier Tusk nawiązał do jakiegoś spotkania z jakąś kobietą, która była przerażona o jego bezpieczeństwo. Zresztą posłuchajcie państwo sami.
Jestem na wiecu Rafała Trzaskowskiego w Sopocie. Stoję wśród ludzi. Jest gigantyczny tłum, ludzie, są duże emocje. Nagle ktoś mnie łapie za rękę i słyszę głos, drżący głos, głos kobiety. Nawet w tym tłumie nie byłem w stanie się obejrzeć i zobaczyć, kto do mnie to mówi. A ta kobieta mówi: panie premierze, niech pan uważa na siebie. Ja znam tych ludzi. Oni krzywdzili moją rodzinę. Oni są gotowi zabijać. To są takie emocje.
Ale kto, kto krzywdził tę, tę rodzinę?
Koniec cytatu. To, to usłyszałem od tej kobiety.
Takich rzeczy się nie robi. To znaczy, to jest żerowanie na najniższych instynktach wyborców. To jest straszenie. To jest przytaczanie historii, które być może w ogóle nie miały miejsca. To jest tak naprawdę dodawanie tego komponentu emocjonalnego, kiedy ludzie tylko i wyłącznie potrzebują rzetelnej informacji. To powinien właśnie robić premier polskiego rządu. Prezentować rzetelne informacje, a nie straszyć wyborców w taki sposób. Dla mnie to jest oburzające, dlatego ja przyjąłem taką formułę, że ja będę jednak patrzył z większym dystansem na politykę, bo gdybym na nią patrzył poważnie cały czas, to bym się chyba zapłakał. A tak to się mogę ewentualnie zapłakać ze śmiechu. Ja tak swoją drogą się zastanawiam, jeżeli te informacje, które teraz przenikają do mediów, gdzieś tam były kierownictwu Prawa i Sprawiedliwości znane, jak do tego doszło, że oni podjęli taką decyzję? To znaczy ryzyko było ogromne, że to wszystko się oczywiście pokaże. Nie da się ukryć, że Donald Tusk i cały obóz koalicyjny walczy teraz o przetrwanie. Jeżeli te wybory koalicja przegra i Rafał Trzaskowski nie zostanie prezydentem R P, to tak naprawdę będą to ostatnie dwa lata maks tych rządów i nie da się ukryć, że będzie im bardzo trudno sprawować te rządy efektywnie z prezydentem mimo wszystko z przeciwnego obozu. Można było więc się spodziewać, że państwo polskie i wszystkie sprzyjające media zrobią dosłownie wszystko, żeby tych wyborów nie przegrać i w PiSie musieli to wiedzieć. Co też musiało się tam dziać, że oni podjęli decyzję, że to akurat Karol Nawrocki będzie dla nich najbezpieczniejszym kandydatem. To wydaje mi się bardzo interesujące i wydaje mi się, że przez wielu komentatorów życia politycznego będzie to bardzo szczegółowo analizowane, bo z punktu widzenia takiego politologicznego jest to szalenie interesujące. Ale cóż, mamy kolejny dzień, wtorek i nie będzie na pewno brakowało wstrząsających newsów, także ja już zacieram ręce, a Państwu życzę dobrego, słonecznego dnia. Do miłego zobaczenia.